Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku długo wyczekiwany JBL GO 4. Ten głośnik premierę miał już jakiś czas temu, ja wiem, że wy czekacie na ten film z niecierpliwością. Muszę się wam przyznać, on u mnie leży już prawie miesiąc i naprawdę nie miałem go kiedy wcześniej dla was nagrać. Jak pewnie sami widzicie na kanale, ostatnio testujemy dla was dużo pojazdów elektrycznych, no ale głośniki też tu są zawsze mile widziane. A słuchajcie, czasowo nawet śmiesznie się to zgrało, ponieważ 4 lata temu, równo 4 lata temu, też na początku lipca, opublikowałem dla was film z testem JBL GO 3. No i w sumie to fajnie, że minęły równo 4 lata i mamy akurat JBL GO 4. JBL Go to zawsze była najtańsza seria od JBL-a i oni się tego kurczowo trzymali, że te głośniki nigdy nie miały więcej niż 3 waty. Mówię tu oczywiście o modelu Go, Go Plus oraz Go 2. W Go 3 faktycznie już było 4,2 W. Tutaj nie może być gorzej, więc jest tak samo. Ale jest jedna kluczowa zmiana. JBL Go zawsze na baterii wytrzymywał 5 godzin, niezależnie jaki to był model. Natomiast tutaj, słuchajcie, mamy już 7 godzin, więc jest poprawa, jest większy akumulator. Natomiast to ciekawe, te 7 godzin możemy sobie rozszerzyć aż do 9. Oczywiście na trybie Playtime Boost. Jest to tryb nam już dobrze znany, który całkowicie usuwa niskie tony. No, może nie całkowicie, ale głośnik w tym trybie gra bardzo wysoko. I tych basów nie ma praktycznie wcale, ale przecież to jest JBL Go, tu i tak prawie nie ma basu. Można to jeszcze bardziej ograniczyć? Okazuje się, że tak, więc jest, słuchajcie, ogromna różnica i zmiana polityki JBL-a, bo takie nowości jak Playtime Boost nigdy nie trafiały do najtańszych głośników. A mało tego, oprócz Playtime Boosta jest tu Auracast. Także w końcu JBL Connect serii Go. Tego nie było nigdy. Nawet w klipach nie było Connecta. Teraz oczywiście się to już JBL Connect nie nazywa, jest to Auracast. Tego głośnika z innymi głośnikami z JBL Connect niestety nie połączymy. Był JBL Connect, był JBL Connect Plus, był JBL Party Boost, a teraz jest JBL Auracast. I oczywiście wszyscy wiemy, po co to jest. Po to, abyście kupowali nowe głośniki. Nowych ze starymi nie sparujecie. Bezlitosna polityka, którą JBL stosuje od zawsze. Jeszcze pod kątem zmian, a propos takiej ciekawostki, na filmie z testem JBL Go 3 mówiłem wam, że
Opakowanie nadal jest plastikowe, jak to w Gołach zawsze tak było i chyba już zawsze tak będzie.
natomiast Go 4, słuchajcie, jest już w kartonie, tak jak jej drożsi bracia. Ale oczywiście nie świadczy to o tym, że ten głośnik jest jakiś lepszy czy bardziej premium, tylko chodzi tutaj o ekologię. Nawet sam głośnik wykonany jest z materiałów z recyklingu. Także to jako taka ciekawostka, a teraz przechodzimy już do specyfikacji naszego głośnika. Jeśli chodzi o specyfikację, to głośnik obecnie najtaniej dostać możemy za 190 zł, link oczywiście w opisie filmu. I ta niska cena, z której słynie seria Go, została tutaj podtrzymana, więc bardzo fajnie. Natomiast zmienione zostały podstawowe założenia tej serii, ponieważ ten głośnik otrzymuje zdecydowanie najwięcej udogodnień w historii serii Go. Tak jak już wspominałem, dłuższy czas pracy na baterii, ponieważ 7, a nie 5 godzin. Do tego tryb Playtime Boost, który może dodatkowo ten czas pracy na akumulatorze wydłużyć o kolejne 2 godziny. Mamy tu również Auracast i tutaj naprawdę jestem w szoku, ponieważ jest to pierwszy raz, kiedy tak tanie urządzenie od JBL otrzymuje możliwość parowania go z innymi głośnikami. Naprawdę duże zaskoczenie i takiego ruchu się nie spodziewałem. Moc Go 4 to 4,2 W. Na pokładzie urządzenia znalazł się Bluetooth 5.3. Mamy tutaj także standard odporności na wodę IP67, więc głośnik ten możemy krótkotrwale całkowicie zanurzyć w wodzie. I to na pewno również na plus.
Przestało padać, dlatego będę musiała, jak to się nazywa?
Imitować deszcz.
Imitować deszcz. Więc umoczę ręce sobie w kałuży.
I będę udawała, że pada. Czy to wygląda, jakby padało?
Nie. Znaczy nie, no trochę tak. W sumie.
Ha! Jestem geniuszem!
Dziwne, tylko dziwne.
That I got this, I'm launching. All I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want.
Jeśli chodzi o to, jak głośnik gra, to zdecydowanie są zmiany względem do poprzedników, ale najlepiej posłuchajcie tego sami.
Look, I'm all around the world. I flip the script, it's like an acrobatic. Bringing in them hits, you would've thought that we had batting practice. Hip, hip, hooray. Hit the lotto, now my pocket's fatter. Give me a little space, promise mama I'ma take the challenge. Ay, ay, took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old.
A więc tak jak słyszeliście, dźwięk jak zawsze czysty, basy nie powalają, natomiast głośność zaskakująco wysoka jak na serię Go, także pozwólcie, że ją sobie teraz zmierzymy. Test jak zawsze z odległości 305 cm i jak zawsze przy tej samej piosence od sekundy, jak zawsze 0,35, zaczynajmy.
Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
95,4 dB, także mamy nowy rekord. Tak więc jeśli chodzi o głośność, to tak jak się spodziewałem, jest to nowy rekordzista. Natomiast jeszcze pytanie, czy jakieś rekordy padną przy zasięgu?
That's the sin I be sinning. I'm disciplined when I'm in it, and this is just the beginning. The money, yeah, I'll be printing while helping others make millions. Yeah, I'm not selfish, no villain, but still I'm making the killing. I'm here for greatness. You can't lock.
I can't believe no I don't want.
4, 5, 6, 7, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8. 3. Podsumowując, zasięg JBL Go 4 to 56,7 metra. Wynik naprawdę słaby. Szczerze powiedziawszy, liczyłem na dużo więcej. Cóż, niecałe 57 metra jak na Bluetootha 5.3 jest to wynik słaby. Przypomnijmy sobie, że w tym samym teście Go 3 uzyskało 61 metrów, Go 2 25 metrów, natomiast JBL Go Plus 33 metry. Wszystkie te wyniki są przeciętne, a w przypadku Go 4 nawet słabe ze względu na Bluetootha 5.3, ale oczywiście seria Go nigdy nie miała dobrych anten. Dla porównania JBL Clip 3 z Bluetoothem 4.1 uzyskał ponad 100 metrów. Podsumowując, mimo iż jest to mały głośnik, to jak zwykle w Gołach bywa, gra on bardzo dobrze. Oczywiście widać tutaj stałą tendencję JBL-a, że nastawiają oni swoje głośniki tak, aby grały bardzo wysokotonowo. Niestety basy schodzą na drugi plan, no ale jest tak już we wszystkich modelach JBL-i, ponieważ na siłę próbują oni zrobić ze swoich głośników głośniki plenerowe. No ale jak tutaj nazwać Goła głośnikiem plenerowym? Okej, pobił rekord głośności, gra najgłośniej ze wszystkich Gołów, ale moim zdaniem to nadal jest za mało, aby zagrać na jakiejś imprezie plenerowej. Głośność Goła czwórki to 95,4 dB. Jak na tak mały głośnik jest to wynik dobry. W Go trójce uzyskaliśmy 93,3 dB, natomiast w Go dwójce 92 dB. Także widać, że te głośniki są coraz głośniejsze, a rozmiarowo cały czas ta sama puszka. Tak czy siak ten wynik 95,4 dB jest bardzo dobry, ponieważ no ciężko znaleźć tutaj konkurencję, która będzie faktycznie tak malutka i osiągnie taki sam albo większy wynik. A w dodatku będzie na tej maksymalnej głośności grać czysto, bo o tym trzeba powiedzieć, ten głośnik gra czysto. Na plus też na pewno, że JBL w końcu przestał trzymać się swoich starych, utartych schematów, czyli najtańsza seria Go nie pogra więcej niż 5 godzin i nie będzie miała wszystkich nowych funkcji, takich jak na przykład Auracast. Tutaj już naprawdę jak na takie maleństwo to głośnik zaskakuje możliwościami. Cóż, napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o JBL Go 4, czy kupilibyście go, może go macie, jak sądzicie, warto dopłacić, czy jednak kupić Go 3? Go 3 cały czas jest w sprzedaży, na oficjalnej stronie JBL-a i jest sporo tańsza. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie tego głośnika bądź jakiegokolwiek innego, to oczywiście grupa basowników cały czas funkcjonuje i tam na dole w opisie znajdziecie do niej link. Jeśli odcinek się wam spodobał i chcecie więcej testów głośników od JBL-a, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić, a na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.